Każdy związek jest inny. Każdy związek rządzi się swoimi prawami i najmądrzejsze, co można zrobić, to na samym początku, kiedy już jesteśmy zdefiniowani, że tak, że jesteśmy razem, że tworzymy związek, to ustalić, jakie mamy zasady i gwarantuję Wam, że jeżeli tego nie zrobimy na początku, to później jest bardzo dużo trudności, niespełnionych oczekiwań, jest dużo łez i cierpienia. Więc najważniejsze jest to, żeby dwie osoby, które planują razem stworzyć coś, czyli przestajemy być ja i ty i zaczynamy być w razem, ustalili jasno, jak spędzamy czas wolny, czy sami jeździmy na wakacje, czy mieszkamy razem, czy mamy wspólny budżet, jak nasze życie od teraz w razem ma wyglądać. I to jest podstawa do tego, żeby w ogóle dać związkowi czy relacji szansę, bo jak nie ustalimy reguł, to tak jak powiedziałam, mamy mnóstwo problemów później.